O nie. A, widzowie, to ja, Steve, nie widzicie mnie na pewno, bo jest tak ciemno, jest noc, ja, ja, ja nie mam co zrobić. Muszę gdzieś schronienie tutaj znaleźć. O nie, chyba słyszę creepera. A, uciekam. Zrobię wam krótkie cięcie, aż będzie dzień. A!
Kopa dostał pies.
Albo, albo zcheatuję po prostu i raz, dwa, trzy. Nie, raz, dwa, trzy. Jest dzień. Dobra, teraz powinniście mnie bardziej widzieć. Dobra. Teraz mnie bardziej widzicie. Ja tutaj jestem, właśnie się zespawnowałem, a tu była noc. No, nigdy mi się tak nie zdarzyło w Minecrafcie. W ogóle nie widzicie mojej twarzy. Teraz powinno być dobrze. Dobra, szukam właśnie ziemi, nie wiem. W ogóle ziemia Minecraftowa, nie ma jej. Jest wszystko jakieś, jakieś niekwadratowe, nie wiem, o co z tym chodzi. Ale pójdę chyba poszukać mojej ziemi. Pójdę chyba jej poszukać. Tup, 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 tup. O, jest jakaś Minecraftowa ziemia. Super. Super. Jest jakiś wieśniak. Coś zepsułem. Dobra, coś tu jest. O, jakaś świnia. W ogóle za daleko ta ziemia jest was. Muszę przybliżyć. Dobra, em. No to jestem w ogóle na ziemi. Jestem na świni. Chwila, muszę do was wszystko odwrócić, żebyście wszystko idealnie widzieli. Dobra, nie wiem, jak wy to widzicie, ale ja widzę, że, że jesteśmy na ziemi. To jest jakiś wieśniak, na którym jestem. Em, dobra. Idziemy. Dobra, więc sprawdzimy, co jest w tej skrzynce. Trzy, trzy. Hmm, bardzo dużo miejsc. Hmm. Em, nie wiem. Em, bo, bo tutaj leży jakaś jeszcze na powierzchni, jeszcze jakiś arbuz leży. To może go tutaj damy.
A tam. Dobra, dajemy go do środka. Wiem, że wy nie widzicie, ale on tam jest. A może damy jeszcze to. Dobra, mamy jeszcze to. Arbuzy to nie będzie widać, jak kładę. Jeszcze kolejnego arbuza. Mamy jeszcze sadzonkę. Ją też nie będzie widać. Dobra. Już myślę, że wszystko załatwione. Wszystko załatwione. Um, teraz pójdę gdzieś do kopalni, więc cięcie. O, widzowie, ale tu ciemno. Em, myślę, że... Mm, no nie wiem. O, coś poczułem. To jakby kilof. Wezmę to. Tak, to kilof, dobra. Nie pomyślałem o tym, żeby wziąć te pochodnie. Ale ze mnie, ale ze mnie dziwak. Dobra. Em, co teraz? Em, nie no, nic tutaj nie widzę, bo nie mam pochodni oczywiście. Em, słyszę, jakby coś do, do, do mnie szło. Hmm, coś czuję. A, creeper! A, cs, nie! Uciekamy! Uciekamy! Uciekamy z jaskini! A, nie wiem, gdzie jest wyjście, nic nie widzę! A, nic nie widzę! A, a, kilof! A, a, upadł mi kilof! O nie, potknąłem się! A, psz, au, ała! Nie, szybko, uciekam! Uciekam! O, creeper się potknął! Szybko uciekamy! Uciekamy! A, a. Po co ja mam te głupie shadery? Nic nie widzę przez nie! A, psz, potknąłem się! A, o nie, kanion! A! A, psz. Wow, wow, wow. Spadłem do kanionu. Co ja teraz zrobię? O nie. Chociaż tutaj jest jaśniej, bo jest lawa. No dobra, ale co ja teraz zrobię? Nie mam kilofa, nie mam niczego. Nie wiem. I czym ja będę się żywił? Mięsem zombiaka? O nie, to znowu ten creeper! A, uciekam!
Ja chciałem go tylko przytulić. No dobra, idę. Po, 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 po. E, e, już go nie ma, prawda, widzowie? Nie, nie ma, nie ma. Dobra, dobra, dobra. Więc to będzie koniec odcinka. Pa!